Że palisz.
Mieszkała. Kaczka właśnie. Ty! Mówiłaś naszej matce, że palisz? Co ja mam powiedzieć?
Pokrzyknął na serwerze Jula trzy złote.
Nie no weź, no nie mów! Nie no nie mów, Kacpir, weź!
Potwierdzam, że twoja siostra jest alkoholiczką.
Ale już rzuciłam, już nie musisz mówić.
Kiedyś jak gadałem z nią na jej serwerze na kanale głosowym, to odpalała fajkę i popijała czteropak żubra zmieszanym z zielonym monsterem i mówiła, żebyśmy też pili.
Nie! Nie! Nie miałeś, nie miałeś takiej...
Ej, ale dziękuję, że mi to mówisz, bo wiecie, co Jula robi?
Nieprawda.
Ona ukrywa przed rodziną jakieś swoje uzależnienia i my na przykład nie mamy bladego pojęcia, że ona pije alkohol. Ona też ma taką taktykę, yy, że yy, na, na przykład ja rozpoznaję, czy ona jest najebana, jak do mnie pisze, więc ona mi odpala...
Dobra, dobra, ja wychodzę, ja wychodzę, już najwyższa pora. Kochani, muszę się ulotnić. E, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście tutaj ze mną, ale teraz zostałem zastąpiona. O!
Koneser trzy złote. Dzięki tobie, Jula, właśnie jadę na stację paliw, żeby kupić alkohol i jeździć sobie furką w nocy.
Nie! <laughs> Nie, stop!
Czekaj, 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 co? Czy ty namawiasz moich widzów, żeby prowadzili samochód po alkoholu?
Joko, trzy złote.
Nie!
Jula daje pucha.
No.
No, ale to wiesz, same kobiety, wiesz, narkotyki, papierosy, alkohol, ja się martwię o ciebie, siostra, a ty się wkurwiasz.
Nie no kurde, no coś... Nie!
Ja się o ciebie martwię, a ty się wkurwiasz.
Proszę!
Ja się o ciebie martwię, a ty się wkurwiasz.
Ja już muszę iść. Ja już muszę iść.
Ja się o ciebie martwię, a ty się wkurwiasz.
Um. <clears throat> Dobra, dobra. Nie mów mamie, że palę, no weź, nie mów. Już rzuciłam, już nie palę.
Dobra, dobra, mam propozycję, zanim pójdziesz.
No co?
Albo... E, albo mówię naszej matce, że palisz szlugi, no nie?
Lew, trzy złote.
No.
Dzień dobry.
Albo mówię dzisiaj naszej matce po streamie, że palisz. Albo zerujesz Tymbarka kaktus przy nas, przy wszystkich tutaj teraz.
No. A, to chuj. No to mów matce, mów matce, jestem gotowa żyć z konsekwencjami.
Jaki...
Jestem gotowa żyć z konsekwencjami.
Jaki szef! Jaki, że...
Fiverpol, trzy złote.
A, to mów matce, mam wyjebane, kurwa.
A muszę to przeżyć. Dołączam na serwer Juli Pozderki.
Ale uważaj, co tam się dzieje.
Polecam kanał Kacpira.
<laughs> Uważaj, co to się tam dzieje na tym serwerze.
Nie, nie, ty, Kacpir, Kacpir, nic się nie dzieje na serwerze Jula daje Fula.
Z... Ba- bardzo dobry kanał.
Nic, absolutnie, nie martw się o to. Nie martw się o to.
To co, widzowie, jak Jula wyjdzie ze streama, to robimy przegl- przegląd serwera Jula daje fula i robimy recenzję. Tak mi się wydaje.
Nie no, co ty? Masz ważniejsze sprawy na głowie.
Yy...
Przecież masz jeszcze innego gościa poza mną.
Tak, mam. Yy, Jula, powiedz, yy, czy, czy już spadasz z kompa, czy na przykład chciałabyś wziąć udział w jednej rzeczy na streamie?
Czas.
Wiem, że ciebie nie ma, ale może się skusisz za godzinę czy coś. Będziemy robili masterminda dla widzów. Taki prowizoryczny, bo nic nie przygotowaliśmy. Mastermind, że daje, wybierasz swoją specjalizację, na przykład. Yy, bo znasz program Mastermind telewizji?
E, I mi nie będzie w ogóle.
Więc, więc wybierasz, więc wybierasz swoją specjalizację, możesz robić cokolwiek. Na przykład wybierasz słodki flirt. I dostajesz dziesięć pytań, generujemy ci dziesięć pytań z wiedzy na temat tej gry.
Mhm.
Sprawdzamy, na ile pytań odpowiesz poprawnie. Na przykład ja, twój brat Kacper, ja bym wziął specjalizację YouTube i historia tej platformy i mi dobrze idzie w takich pytaniach.
O kurde. Hmm.
Eee, a ty jaką, jaką, jak, jaką specjalizację byś wybrała?
Ale możemy to zrobić wspólnie.
Marki alkoholi, czy...
J, trzy złote. Wsiadam na mojego zielonego Jula konia kupić piwko albo dwa. Hip hip hura.
No to byś wzięła...
Płatki z Biedronki.
Czekaj, bo na
Pitremo, dziesięć złotych. Dzięki Jula za propozycję się naać, ale nie kupię małpkę. No niestety już jestem po pracy, a to bez sensu już. Czas na harnasia pyk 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 pyk.
Więc powiedz, jaką specjalizację byś
No dobrze.
Pozdrawiam Kacpira.
wybrała, jeżeli nie są to marki alkoholi. Głównie
Pozdrawiam.
Wzięłabym słodki flirt liceum. Wzięłabym słodki flirt liceum na stówę.
Julę. Pozdrawiam.
Mhm.
E, a poza tym, kurczę, nie wiem, Smiling Friends?
Do widzenia.